O, dobrze. Już powinno pójść.
To jest zdjęcie. Oni odbiegają w ogóle tych golec.
Czymś w nią rzucił akurat, nie ona przychodziła, on w nią rzucił. Coś było we woreczku. Nie wiadomo co, jakby tak ten worek pękł.
No.
Ale ten wskazac, co teraz wgasił, to...
Ale fajny efekt. Patrzcie.
No mnie też, zobacz.
No.
Ale nie. No nie widzicie?
Ale co?
Ja widzę.
O co chodzi?
Dym?
No.
No, a z czego ten dym?
Z papierosa.
No właśnie.
Ale zobacz, u mnie też, mamo.
No.
Z dwóch papierosów. Nie podpal mnie. Bo jeszcze tu strażaców mama będzie musiała wzywać.
Dobrze.